Cześć, z tej strony Mike. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Scam Alert. Jest to już dziewiętnasty odcinek. Nie sądziłem, że dożyję takiego momentu. Nie sądziłem, że mnie to jeszcze w życiu spotka. W krypto parę chwil już jestem. I gdy zaczynałem swoją przygodę, to było, znany był taki scam, który się nazwał BitConnect. Każdy o tym pewnie słyszał. Niektórzy weszli, gdy już program upadł na początku dwa tysiące osiemnastego roku. Niektórzy już nie pamiętają nawet BitConnecta. Słuchajcie, chyba nadchodzi kryptowiosna, a może nawet kryptolato, bo mam dla Was kolejne ostrzeżenie, a mianowicie, wierzcie mi lub nie, BitConnect powraca z platformą dwa zero. Zobaczcie. BitConnect dwa zero, platforma do zarabiania na kryptowalutach, strona bitconnect kropka i o. Oczywiście tutaj już zobaczcie, trzysta osiemdziesiąt sześć osób już obserwuje. I za czterdzieści dwa dni, pięć godzin, trzydzieści siedem minut i piętnaście sekund. Oczywiście można zapisać się do mailingu. Nic więcej nie ma, tak. Wrócimy wkrótce, BitConnect dwa zero. Czyli znany scam powraca. E, aż się prosi, żeby poszukać, e, może w wyszukiwarce wezmę sobie klawiaturkę na kolana, wpiszemy Carlos Matos. Co na, co na to Carlos Matos? Zobaczmy, czy jest taki człowiek. Carlos Matos, zobaczcie, inwestor, przedsiębiorca, samo tego, tak, sprzedajemy wszystko. Proszę bardzo, hej, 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 jest Carlos Matos, jest, mówi o BitConnectie. Może parę słów dla osób, które nie słyszały wcześniej o BitConnectie, nie słyszały, nie wiedzą w ogóle, co to jest BitConnect, to może ja powiem parę słów o BitConnectie. BitConnect to była platforma typu lending, czyli pożyczaliśmy swoją kasę, kupowaliśmy za bitcoiny BitConnecty i mogliśmy, mogliśmy te BitConnecty, BitConnecty, e, p-, reinwestować, e, dać do, na zamrozić, zależnie im więcej kasy inwestowaliśmy, tym więcej na początku system, o ile dobrze pamiętam, jak ja wszedłem, już był tylko system chyba e, trzypoziomowy czy pięciopoziomowy referencji, na początku był dwunastopoziomowy, na początku swojej działalności BitConnect dawał nawet dziewięć procent dziennie. Dziennie. Wszyscy, którzy siedzą w skamach, wiedzą o tym, że to jest nieosiągalne, no ale oczywiście przez jakiś czas system płacił. Typowa piramida, typowy schemat Ponzi, e, w którym, e, wpła-, e, wypłaty były pokrywane z wpłat kolejnych osób. System się zawalił w momencie, kiedy wzięły za, za niego władzę, między innymi Teksas. Teksas we-, wydał cease and desist order, czyli zakaz działalności.
No i zaczęto ścigać jakieś tam osy. Oczywiście nikt nie został skazany, no bo jak to w świecie krypto, tak? Nie ma winnych, nie ma nic. Sprawy trwa, trwają dalej. Także słuchajcie, wygląda na to, że jest kryptowiosna, bo jak wraca BitConnect, to znaczy się, że już chyba przed nami duże, duże wzrosty. Oczywiście, jeżeli macie zamiar inwestować w taką piramidę, robicie to na własne ryzyko. Na pewno na YouTubie po jakimś czasie, jeżeli BitConnect faktycznie ruszy, pojawi się pełno naganiaczy, jaka to wspaniała platforma i tak dalej. Ale sprawdźcie historię, do jakiej ceny doszedł coin, przez ile czasu to wypłacało i po jakim czasie to upadło. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że czujecie się ostrzeżeni. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się. Do następnego razu.